Siema, tutaj Zezus, może trochę mnie źle słychać, ale dobra, teraz powinno być dobrze. Oto kolejny odcinek z Darksiders. Tak jak widzicie, nie jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być, czyli w ostatnim odcinku, ponieważ... Już wam mówię czemu. Ponieważ przeszedłem trochę, ponieważ... W sumie nie wiem czemu. Chciałem trochę sobie w to pograć, także przeszedłem trochę i się pojawiliśmy i doszedłem do tej oto tutaj. <laughs> I tutaj właśnie będziemy przechodzić dalej, razem ze mną będziecie patrzeć, co się dzieje, co gdzie jest. Także wiecie, będzie wszystko sweetośni i co? A, to. Także właściwie będziecie wiedzieli, co się dzieje, no. Dobra. Co ty potrafisz? Pewnie nic, bo jesteś downem. Uuu. Nie boi się ciebie. Dobra, może trochę. Ale rozmór. Kurde. Dlaczego nie mogę wtrafić? <laughs> Dobra, jak z ciebie zejść? Fuck. Fuck, okej. Okay. Także ten. W miarę spoko. Nie? No. Okej, to może teraz wam powiem wesołych świąt. <laughs> Trochę spóźnione, ale tam zawsze jakieś. Nie mam żadnego pojęcia, czy nie jest za głośno przypadkiem wam? Przypadkiem? What the fuck? What the fuck? Aha. Nie, no, normalnie, zawsze. Fuck, dobra, nie wiem, czy jest trochę za głośno, ale może trochę jest, także... Trochę się ściszy. Okej, może teraz będzie nieźle, bo teraz w ogóle nie będzie słychać niczego.
Fuck, fuck, fuck. No jak miałem cię zaatakować? Niby latająca twarzą wielko, która coś ci się dzieje z twarzą. Konstruktor zwiadowca. Ho, ho, ho. Trz, trz, trz. Już? Dziękuję. Dzięki, dzięki. Nie, nie, nie. Dobra, mamy młotek. Faktycznie. Ciekawe, gdzie teraz? Wiedziałem. Mhm. Totalny rozpierdziel. Lecim, lecim, lecim. Ta, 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 ta. Jest 16:07. Godzina, w której to ja nagrywam, a inni ludzie ludzieją. Ja mówię bardzo spokojnie, ponieważ jestem bardzo zrelaksowany. Ponieważ tak. Jo, you fuck. <laughs> Ja. Ciach, ty dzie, do, do, do. Fuck. No, no, no. Czy kurwa, ja ci dam. Ja... Może? Tak jest, tak jest. Jest dobrze. Dobrze, ciekawe, gdzie mam teraz iść. Dobra, brygo. Normalnie? To już wiedziałem. Dobra. Więc nie wiem, ile to już jest minut, także wiesz. Trochę jest. Znajdując się w konstrukcie, wciśnij X albo Y, aby coś tam... Nie! Nie! Stary! Żyj! Nie, nie pozwolę ci umrzeć. Nie dzisiaj. Nie opuszczaj mnie. Fuck. Stary. Stary. Ty nie chodzisz. Ty nie chodzisz, stary. Dlaczego? Dlaczego?
Dobra, żyj. Żyj, stary. Masz rodzinę i dzieci. Jest! Ruszyłeś się, stary! Wierzyłem w ciebie zawsze. Fuck, teraz się popłakałem. O Jezu, naprawdę. Oh. Dobrze z te emocje. Jump. O Jezu. Czego ja się tak wzruszyłem? Wiedziałem, że zacznie chodzić. To co, 20 minut? 20 minut wystarczy. Wystarczająco wystarczy. Ludzi tłum. Coś tam, coś tam, coś tam. Za mało gniewu. I need more power. I got the power. Se stała i se też leżała. Bo taka z niej była. Faktycznie. Ciach, ciach. Juf, tuf, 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 tuf. Ciach. No, więcej was matka nie miała. Szczęśliwego nowego roku, dzieci. Moje kochane, najdroższe. Talizman. Punkt gniewu po egzekucji. Wyposaż! Nie no, wyposaż! Po co to komu innemu wyposaż? Mi się to się bardziej przyda. A więc tak. Zrobiłem most tutaj. <coughs> Ojej, przepraszam, mocniej. Tak. Teraz B. B, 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 no B. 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 Mogłem nie im tu wjechać i rozpierdziel totalny zrobić. Ale nie pomyślałem oczywiście, no jakbym miał pomyśleć o tym, że nie mogłem zrobić totalny rozpierdziel na ich twarzach, no gdzie?
Oho, oho, o tak. Skrzynka. No, B. Który time? 13 minut. Okej. Także wiesz, B. Mam właśnie nową zbrojkę, jakbyście nie zauważyli, hello. Mam też nowy chyba konsol, nie pamiętam, co kupiłem. Fuck you down. Szybciej, go, go, Power Rangers. Niebieski Ranger do boju! Yeah! Okej. Fuck. B. Aha, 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 aha. Okej. B. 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 B jest na wszystko rozwiązanie. No, fuck, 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 fuck. Fuck. No dobra, którym się to celowało? No, który? Fuck, fuck. Którym to się... Okej, tempyk. O, ale... Ole, ole, ole. Lecimy do domu. Okej. Ja! Co ja odpierdzielam? Co ja robię ze swoim życiem? B. Fuck. Jep, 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 jep. Jep. Aha. Czemu by nie? Thank you very much, very much. B. I want to thank you. Thank you very much. O, wiem chyba, co można zrobić. Totalne znowu rozwałka i... Teraz wyłącz się celowniku. Teraz no to... O! Zawsze chciałem mieć taki klucz. W końcu go mam. Właśnie, właśnie, właśnie. Jestem człowiek pająk. <laughs> Ale fajnie, dobrze, że to wymyśliłem. Jestem jedynym człowiekiem, który to wymyślał. Wymyślił. Lał. Le. Sobie będę lał, lał, lał.
Dosiądź mojego rumaka! Nie, dobra. Nagrywamy już tak około parę minut, ale nie wiem ile, bo ja nie policzyłem ile czasu nagrywam. I got the power. B, stary. B, bro. B, bro, B. Aha. Mhm. Dokładnie. Czas dosiąść mego rumaka. Bum, bum. Czemu ja nic nie słyszę? Ogłuchłem. Znowu. Dobra, pierwszy raz, ale to... Chciałem podnieść dramaturgię tej oto wypowiedzi, także nie bierzcie mnie za złego człowieka, jestem w sumie dobry, tylko wiecie. Czasem mi coś szwankuje. Lecim na Szczecin do domu. Fuck. Znowu muszę. Czemu ty nie możesz biegać szybciej? Koń mi tu się nie przyda. Nie wcale cię. Ja byś zapierdzielam na tym konie, byś zobaczył, jak to fajnie. Poczuć wiatr we włosach. Jep, ale jestem down. Okej, B, wejść na łańcuch. Biegu, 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 biegu. Biegu, skoku, skoku. Zniszczu, zniszczu. Jeb, rozszarpu. Co tylko hajsizm? B. Biegu, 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 skok. Biegu, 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 biegu. Tup, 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 tup. <laughs> Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Fuck. Czy nie? Bom, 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 dupa, dupa. O, dupa, dupa, dup, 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 dupa. Dup, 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 dupa.
A dupo ma, który ładnie sra. Cyk. I B. Jak Bolesław Chrobry. Widzę tam dwie twarzyczki ładne i chyba tutaj jak skończymy z nimi się bić. Dawaj na ring, zaraz cię zniszczę. Ojejciu, przepraszam. Czy... <laughs> Kurde, to nic nie działa! Tak. No nie jest fajnie, no nie powiem, ale jakoś sobie poradzimy. By mi się teraz przydała moja transformacja śmierci, którą możecie obejrzeć w jednym, nie pamiętam którym odcinku, nie, także wiecie, może być super ekstra, ale nie. Także wiecie. Dobra. Ty, co ty chciałeś? Fuck, fuck, fuck. Fuck, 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 fuck. Ciach, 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 ciach. Ciachu, ciachu. Ciachu, ciachu i po strachu. Ciachu, ciachu i po strachu. Zaraz kichnę. <gasps> Okej, kichnąłem. <laughs> O fuck. Trochę mnie boli gardło od tego kichnięcia, ale co zrobić? Czego się nie robi dla kichnięcia, nie? No. Ale kurde, kurde, ty, tam, ty ciesz. O, mam to, co chciałem! Tylko zapomniałem, jak tego użyć. A, wiem, już pamiętam, już pamiętam. Nie pamiętam. Fuck. Fuck. Jak się tego używało? Jak się tego używało? Ty, <laughs> nie, serio nie pamiętam. Tak. Ło. Dobra, teraz cyk, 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 cyk. Fuck, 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 fuck. A to dobra. Nowy poziom! Twoja moc została zwiększona!
La la la. Dobra, już, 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 schowaj broń. Schowaj broń, jak twoja mama prosi. Ale czuję, że coś tam będzie epickiego. Już to widziałem. Widzieliście to? A nie, bo to mój. No tak, no ja głupi. O, LB. Yep. Mhm. Nie, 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 nie podoba mi się tutaj. Naprawdę, ja chcę już stąd iść. Fuck. Nie, serio, serio, ja chcę stąd już iść. Mamo, ratuj! Nie. U, dupa. A! Nie, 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 nie. Nie, nie teraz. Nie w takim momencie. Ja nie mogę zginąć. Ja nie mogę umrzeć. What? Fuck! Fuck! Kurde! Come on! Dawaj na solo! No dobra, już, już, już! Spokój. Spokój. Uspokójcie. Uspokójcie, uspokójcie, uspokójcie. Uspokójcie, błagam was. Fuck, nie w tego! Ojejciu! Kurwa mi się dula! Ojejciu, ale ja dana, nie ten guzik. No Jezu, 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 Jezu. Haha, już wiem. O! Moje żebro! Połeś żebro! Nie widzicie, jak ja teraz chodzę? Ile ci jeszcze zabrało? Ile jeszcze masz HP? No w dupę. Yeah! Uuu, jestem najpotężniejszym z najpotężniejszych. Lub nie. Zawsze chciałem dosyć narcie. Pokażę dosyć narcie, ale nie. Nikt się mnie nie słucha, że ja tak chcę. Je, prospiercie! Kolejny. Nowe kosy, wyposaż. Czemu by nie? Okej, może w tym momencie zakończymy takie ładne kółeczko, w ogóle wiesz. Dobra, a więc tak. Tutaj ładne drzewo i ładna ściana.
A więc tak. To już jest koniec kolejnego odcinka Darksiders. Pożegnajmy się z naszą śmiercią czymś. Okej. Wejdźcie na mój kanał, gdzie możecie zobaczyć poprzednie odcinki z tego oto właśnie, z tej właśnie serii. Napiszcie w komentarzach, co dostaliście na święta. I to chyba wszystko, co mam ciekawego do powiedzenia. Dnia. No. To tyle. Wszystko. Narka.